Zarzuty formułowane pod adresem prezesa Glapińskiego to na przykład wspomniane zatrudnianie ludzi bliskich Prawu i Sprawiedliwości. To zarząd Narodowego Banku Polskiego. Prawie wszyscy jego członkowie to osoby, które wcześniej były blisko związane z władzą PiS. W banku od kilku miesięcy trwa masowe zatrudnianie osób związanych z Prawem i Sprawiedliwością i poprzednim rządem.
Wszystko, co miałem do powiedzenia w objętej przesłuchaniem sprawie, zawarłem w swobodnej fazie wypowiedzi.
To m.in. Artur Soboń, były wiceminister finansów, który wcześniej wprowadzał program Polski Ład.
Jak zapewnia rząd, tym razem plantatorzy nie zostaną wpuszczeni w maliny.
Damian Diaz, były reporter rządowej TVP.
Takie wypowiedzi szkodzą polskiej racji stanu.
Marcin Sławecki, były szef gabinetu Zbigniewa Ziobry, Adrianna Całus-Polak, była rzeczniczka ministra Czarnka. Natalia Grządziel dbała o wizerunek Beaty Szydło, była też makijażystką Jarosława Kaczyńskiego. W NBP jest też Piotr Rycerski, kandydował z list PiSu do Sejmu, prywatnie to zięć Stanisława Piotrowicza. Także Paweł Gajewski, wcześniej prawa ręka Jacka Kurskiego w TVP. Paweł Rybicki prowadził kampanię wyborczą Andrzeja Dudy, doradzał politykom PiS w prowadzeniu mediów społecznościowych. W banku zatrudnienie znalazła też Anna Kasprzyszak, była doradczyni prezydenta, była żona Mariusza Kamińskiego. Także Izabela Zdzikot, żona byłego prezesa Poczty Polskiej. Agnieszka Kaczmarska to była szefowa Kancelarii Sejmu. Roman Kroner, bliski współpracownik Jacka Sasina, gdy ten jeszcze był samorządowcem w Wołominie. Później pracował w Kancelarii Prezydenta. W banku zatrudnienie znalazła też wspomniana Anna Plakwicz, Piotr Trybek, wcześniej w Ministerstwie Pracy, Jolanta Lewandowska, była dyrektorka w Ministerstwie Obrony, Dawid Dziama, wcześniej w Centrum Informacyjnym Rządu, także Błażej Poboży, były wiceminister spraw wewnętrznych w rządzie PiS, on już odszedł z NBP do Kancelarii Prezydenta. Przez 3 miesiące rzecznikiem NBP był Wojciech Andrusiewicz, wcześniej rzecznik Ministerstwa Zdrowia rządu PiS. Tę listę potwierdziliśmy w dwóch niezależnych źródłach w banku.
Paru znawców polityki pieniężnej z PiSu już tam trafiło.
Znawców mówi pan z przekąsem oczywiście.
No jasne, więc nie użyję słowa bezczelne, użyję słowa skandaliczne. Oni może mają jakieś kwalifikacje, ale na pewno nie w dziedzinie, za którą odpowiada Bank Centralny.
Wie pan, to jest śmieszne, że przez 30 lat myśmy nie mieli takiego problemu. Nikomu nie przyszło do głowy, że można NBP traktować jak dojną krowę. A PiS pokazał, że można i on to robi.
Prezes pytany o zatrudnianie osób bliskich zaprzyjaźnionej partii odpowiada tak.
Nic nie wiem o istnieniu jakiejś proskrypcyjnej listy czy czarnej.
Skala tego zjawiska Sposób przygotowania do realizacji tego zjawiska, to znaczy wdrożenie wcześniej programu dobrowolnych odejść za sowite pieniądze, tak aby stworzyć znaczną liczbę wolnych etatów.
To właśnie miało miejsce w ostatnich miesiącach?
To, że był program, to jest pewnik, to wiem. Natomiast co do intencji, są to moje oceny.
NBP nie podlega rygorom budżetowym. O ile mamy na przykład IPN, który podlega budżetowi określanemu przez rząd. I tam nie można upchać różnych ludzi, nie można upchać różnych ludzi nawet do kancelarii prezydenta, bo budżet prezydenta też jest ustalany przez rząd. To w NBP można upchać, nie wiem, dodatkowo 1000 osób. Czemu nie?
Adam Glapiński jako prezes NBP w 2022 roku zarabiał średnio, wliczając premie i nagrody, 110 tysięcy złotych miesięcznie. To dużo więcej niż szef amerykańskiej Rezerwy Federalnej, czyli Banku Centralnego w Stanach. Jego prezes w przeliczeniu zarabiał 69 tysięcy złotych miesięcznie.
Całe życie żyłem skromnie i, jakby to powiedzieć, ubogo, prawda, ale szczęśliwie. A na starość, jak już zdrowie tak nie dopisuje i wszystko, no to więcej zarabiam, no bo całe życie pracowałem.
To, że podwyższył sobie zarobki, to świadczy o braku wyczucia i skrupułów. To jest po prostu, jakby to powiedzieć delikatnie, bezczelne.
Paweł Mucha z zarządu banku ujawnił, że tenże zarząd w 2019 roku podjął uchwałę na temat wysokości nagród dla prezesa NBP. Uchwała podpisana przez Adama Glapińskiego przyznaje Adamowi Glapińskiemu w każdym kwartale nagrodę będącą kilkukrotnością jego pensji.
Zarząd uchwalił mu nagrody z góry, w z góry określonej wysokości. I to jeszcze za szczególne osiągnięcia, za szczególne zaangażowanie i za wyniki, których nikt przecież a priori nie zna.
Jak mówi Przemysław Litwiniuk, zgodnie z tą uchwałą prezes otrzymuje więc nagrody nawet w latach, w których NBP notuje straty. Mimo że formalnie nagrody są przyznawane za wyniki osiągane przez NBP.